Dzień dobry. Jestem w trakcie zbierania grzybów. Nie mam pełnego kosza, ale hmm, mam prawie same prawdziwki. Jeden podgrzybek. Coraz częściej można je spotkać, chociaż jeszcze wysypu podgrzybków nie ma. Zatrzymałam się, ponieważ chcę Wam pokazać, jak rosną piękne prawdziwki. Takie okazy, że nie można ich przeoczyć. Ten jeszcze większy, ale nie największy. Tu jest rekordzista mój z tego roku. W życiu spotykałam jeszcze większe, ale takiego w tym roku jeszcze nie. I co z nim? Jak on wygląda? Nieciekawie. Już za długo tutaj jest. Wysiewa zarodniki. Wielki to on jest. W porównaniu do mojej dłoni. I cóż, znalazłam go zbyt późno. Zostanie. Może jeszcze ktoś go zobaczy, póki <laughs> się trzyma jakoś. A, cudowny grzyb. No, ale już nie do wzięcia. Nic straconego. Rozsieje zarodniki. Będzie nadzieja na więcej grzybów w przyszłości. Dziękuję. Do usłyszenia.